Na śniadanie dzisiaj zaczynam serki. Wiesz co, jak je kupowałem, zawsze wstrząsam, czy jest po prostu, czy pływa to wszystko. Ale już po 3-4 dniach niestety już gęstnieje to wszystko. I potem poznaję, czy serek jest świeży. Z czym jesz serki? Ja... Gdzie tu jest cebula? No i mam tak, zrobiłem sobie z cebulką twarożek, jeszcze soli dodam. I tutaj drugi bez. A ty jak wolisz, z cebulką czy bez? Najgorsze to, że chłopaki słyszeli, jak kroję cebulę, więc <laughs> muszę im coś zanieść. A nie, jednak chyba nie słyszeliście. No bo jak? No bo tak, to już byście stali tutaj. Chcesz? Co? Proszę. Przyszła paczuszka, ale jestem zaskoczony, bo Kasia kupiła na Allegro te panele. Przyszło ich za mało i napisałem jedno zdanie tylko. I od razu, bez żadnego tłumaczenia i tak dalej, jedno zdanie. I przysłali brakujące, bo brakowało po prostu chyba 6 sztuk. Od razu następnego, znaczy 2 dni później otrzymałem brakujące. I czy coś trafię? Słabo. Ja miałem 19 zwycięstw. Żeby dostać się do top 100, 100 najlepszych graczy, potrzeba było 26 zwycięstw. Także jeszcze mi troszeczkę brakuje, ale może w ciągu 2 lat, kto wie, jakbym grał, może się uda. Microsoft zaprezentował, znaczy, no tak, zaprezentował dwie konsole. Ostatnio jedną konsolę, która się pojawi, jest ona jakby taką niespodzianką, bo teraz wchodzi piąta generacja konsol, czyli to będzie ta główna. I ona podali jej cenę 2249, ale też zaprezentowano konsolę, która będzie gorsza od tej samej generacji, ale gorsza, odchudzona i tak dalej, natomiast w świetnej cenie. 1400, no, 1350 zł. Witam Cię w tym nowym, pięknym dniu. Jestem na skateparku. Nikogo nie ma. Nie, chociaż nie. Jest dwóch chłopaszków. Ale dzisiaj w sprawie tego skateparku dzwoniłem. Dzwoniłem do Osiru. W zasadzie to dzwoniłem już od 2 dni. Najpierw poprosiłem o spotkanie z dyrektorem mojego kolegę, który tam pracuje. Przekazał informację, ale jakby nie uzyskał informacji zwrotnej. Wczoraj zadzwoniłem do pani sekretarki, żeby się umówić. I pani sekretarka powiedziała, że odzwoni, zapisała mój numer telefonu, że odzwoni, nie odzwoniono, więc zadzwoniłem dzisiaj. Tak, przekazała panu dyrektorowi informację. Informacja zwrotna to jest taka, że pan dyrektor wie i jak będzie tam zainteresowany, to jutro zadzwoni. Jutro jest piątek. A dlaczego ja dzwonię? Dlatego, że chcę tutaj do piątku, trzeba złożyć. W piątku można składać swoje pomysły odnośnie realizacji i inwestycji związanych z budżetem obywatelskim. Czyli część inwestycji, które miasto przeprowadza, od tej części, od części tej O częściach tych inwestycji mogą zadecydować ludzie. No i pomyślałem sobie, ponieważ tutaj dzieciaków jest bardzo dużo i wieczorami też jest dużo, ale wieczorami tu jest ciemno, żeby zainstalować właśnie tutaj na tym terenie, na terenie skateparku oświetlenie. Tu jest niby oświetlenie, ale to jest żółte, jest bardzo słabe i tylko ta lampa i tamta lampa działają. Tamte z tyłu nie działają, więc na przykład wieczorami, czy jak teraz będzie jesień, nie ma możliwości, żeby dzieciaki na przykład sobie o 18 czy o 19 czy o 20 siedzieli i na przykład i ćwiczyli, tak, żeby przebywali na tym skateparku. I w związku z tym pomyślałem sobie, że złożę wniosek do Urzędu Miasta w sprawie zainstalowania oświetlenia. Problemem było to, że nie było wiadomo, do kogo należy ten skatepark, bo teren należał wcześniej tego skateparku do szkoły, która jest tutaj i do której należy ten stadion. Ale okazało się, że OSIR, czyli Ośrodek Sportu i Rekreacji w Piotrkowie, jakby aktem notarialnym przejął ten teren. Więc postanowiłem, no, żebym złożył wniosek o coś, co będzie na terenie OSIR-u, no to fajnie byłoby spotkać się z dyrektorem i porozmawiać na ten temat. Pytałem się o ten wniosek, o ten budżet obywatelski, konkurs to jest? No powiedzmy, że konkurs. Byłem w Urzędzie Miasta i tam poznałem panią, która się tym zajmuje, pani Kasia, i <laughs> mam wrażenie, że ona będzie bardziej dużo chętna do pomocy. Zobaczymy. Dzień dobry, pani Kasiu, Marcin Mazur. Ma pani chwilkę?
Czerwono-różową.
No dobrze, a ty gdzie wy jesteście w Maku?
No, w Szymaku.
A ona też jest?
Nie.
A, nie ma jej. Aha.
Ale co? Bo ona wiesz, co chce. Taką tą różową.
No wiem, wiem.
5 osób? Nie.
No.
Oprócz Oliwki to tam 4 osoby powiedziały, że się zastanowią, że się spytają mamy, a Oliwka już zadzwoniła.
Aha, no to dobrze, okej. <laughs> No to dobrze, to fajnie. Na razie. No cześć. Jak to powiedzieć? Jak to ten... Nie mogę... Jak to powiedzieć? Marcel zajął się handlem. Dobrze. Powracając do tematu, sprawa ze skateparkiem jest załatwiona. Rozmawiałem z panem <laughs> dyrektorem, nie wiedziałem... Wszystko jest ok. Czyli jakby wycofuję się z tego, co mówiłem wcześniej. Jesteśmy dogadani i teraz ja muszę po prostu działać. No i tyle. Tak jest. Zaraz pójdziemy zobaczyć, bo chyba Miłosz ma WF. Tak. Z dziewczynami gra w drużynie. Czemu on w bluzie gra? Ale już mu się oberwie. Już mu się oberwie. A gdzie ma strój? Tam jest pani wychowawczyni. Haha.
Iść czy nie? Nie, nie będę nagrywać, no bo tutaj jest młodzież szkolna, więc nie mogę.
No, bo
Miłosz ma kontuzję, powiedział.
powiedziałem pani, znaczy jeździć mogę, ale nie mogę biegać.
A? A, że nie możesz biegać, gdzieś tam mięsi naderwane czy coś takiego.
Dobra.
Słuchaj, rozmawiałem z panem dyrektorem, składamy projekt odnośnie oświetlenia.
Serio?
Tak.
A ja.
Tylko jest kwestia, czy ledowe, czy solarne.
Czyli takie, które mocno świecą.
No nie wiem właśnie, bo solarne to wiesz, to chyba później koszty eksploatacji byłyby mniejsze.
No to nie wiem, takie, które mocno świecą.
No i okazuje się, że Miłosz został zwolniony przez tatusia. Cieszysz się?
No.
Ale ty kulejesz.
Co?
Ty kulejesz.
No.
Ale będziesz chciał przyjść na skatepark?
No tak, normalnie przychodzę. Chciałem zostać tylko po to, żeby przyjść. Bo już dawno
Ale, znaczy tak, bo biegać nie możesz, tak? Bo Miłosz ma z tyłu ten... W którym miejscu? No.
tutaj, teraz i byłem tutaj, a gdy biegłem wcześniej, to tutaj. Tak. Zobacz, tak, tutaj i tutaj. No nie, mam raz mnie jakoś nawala strasznie.
Ej, Milo, wiesz co? Może by zmierzyć ten skatepark.
Są wymiary.
Tak?
Tak.
Gdzie są?
Ten.
A, że masz jakieś wymiary gdzieś w
No, prowadzi Instagrama, no, to taka jedna osoba z parku.
Robię dzisiaj warzywa z ryżem. No i teraz jestem w momencie takim, w którym nie wiem, jakie przyprawy dodać. Bo albo pójdę w stronę jakąś włoską, może coś polskiego. Ale jest jeszcze taka możliwość, że mógłbym pójść sos sojowy, sos ostrygowy nie bardzo. W chińszczyznę. Typowo chińszczyznę. Jakby się jeszcze znalazły jakieś pędy bambusa albo coś w tym stylu. Ale można by było pójść w coś na słodko. Dzisiaj go odbierałem Miłosza, jest zrobione jedzenie, to rozmawiałem z panią wychowawczynią, porozmawiałem sobie. No i między innymi też powiedziała, bo chyba ogląda niektóre czy tam relacje, że lubię gotować, że smacznie gotuję. <laughs> Ja mówię, nie wiadomo czy smacznie, bo to, że tak wygląda to nie znaczy, że smaczne. I dzisiaj mam wątpliwości. Dzisiaj mam pierwszy raz od dłuższego czasu wątpliwości, czy to będzie dobrze smakować. Dodałem tego ananasa, dodałem też ocet jabłkowy. Nie wiem, czy nie za dużo mi się go wlało. Mam wątpliwości. Pierwszy raz od dłuższego czasu, czy to wszystko zgrałem jakoś. Ojej. Kurczę, zrobiłem niedobry obiad. Po co ten ananas dobra. I ten ocet. Spróbujesz, Kasia? Zobaczysz? No wiem, no ale no, często kombinuję, tylko że z reguły wiem, a tutaj chyba nie wiedziałem, co z czym pomieszać. Dodałem jednego produktu, który za dużo mi się wlało. No. Za dużo octu. Czuć?
No czuć.
A tak to jak? Zjesz to czy nie?
Nie, bo ja jadłam obiad. Ja jadłam zdrową rybkę.
No i co ja mam teraz? <laughs> Kawka się robi. Spróbuję uratować to nie...
Te okrzyki to dzicz. Spróbuję uratować Passatą. Tutaj Kasia działa z panelami. A ja mam przymocować te listwy. Nie wiem, czy dzisiaj będę wiercił, bo trzeba wiercić w podłogę, ale zaraz zobaczę, spróbuję. Mam takie nożyce do cięcia metalu i zobaczę, czy one się sprawdzą. Najpierw zobaczę i spróbuję z jednej strony, jak to się tnie. W ogóle to są dwa rodzaje nożyc do cięcia. Nie, te są na wprost. Bo są takie, że po prostu się... Nie, to są te. Że wygina się, jak się tnie. Tak, jak to jest? O kurczę. To może nie być łatwo. A to nie będzie łatwo. A nie mam szlifierki na miejscu. Bo muszę sobie tak przytrzymać, żeby mi przez balkon nie wypadło gdzieś to. Nie, to trzeba szlifierką. Te nożyce do metalu to nic nie daje. Takie to jest twarde. Kurczę, zapomniałem, że wziąłem GoPro, miałem nagrać jakieś ujęcia. No nic, trudno, następnym razem już będę pamiętać, żeby włączyć kamerę. Dzięki za oglądanie i trzymaj się. Cześć.